Siemano w nowym vlogu. My cały czas w trasie Mazury. E, właśnie wyjeżdżamy, słuchajcie, z portu Euforia, na którym e, byliśmy całą dobę, bo się nam zrobiło czarne chmury e, i stwierdziliśmy, że musimy zawitać do portu, jak prawdziwi żeglarze. Bo poprzednie vlogi widzieliście z łódki, z jacakami. E, stań tutaj, wiesz co, stań bliżej mi tego. Dobra, wyjechaliśmy, ale jeszcze po drodze musimy zabrać rowery, bo jak widzieliście w poprzednim vlogu, jacaki nas wyrzucili na, w naszym porcie, bo w swoim mieli problem z płynięciem, bo bardzo wiało i było bardzo płytko, a u nas było głębiej, więc yy, yy, lepsze warunki. I jedziemy już kamperem po rowery, to jest dokładnie dwieście trzysta metrów od naszego. Zapinamy rowery i jedziemy yy, na kawkę, nie?
Tak.
Lecimy do miasta na kawkę.
Za sześćset metrów. Lekko w prawo.
Yy, cały dzień na wodzie, jakby nie było. Jest godzina czternasta. Także najpierw zabieramy rowery. Rowery zapięte i lecimy na kawkę yy, do miasteczka Pisz.
Za sześćset metrów. Lekko w prawo.
Dobra, kochani, w ogóle to jesteśmy w centrum Piszu. Piszu się mówi? I idziemy na kawkę do hotelu nad Pisą. A Pisa to jest rzeka, która właśnie płynie tutaj. Także wjeżdżamy i kawkujemy. Mieczysław zaparkowany. Idziemy na kawę. I na dworzu chyba Łukaszek, bo jest pięknie. Zobaczcie, jakie miejsce urokliwe. Tu jest w ogóle klimat. W nocy musi być świetny, bo tu się wszystko świeci. I patrzcie, nad samą rzeką, nad samą rzeką stoliki. Widzicie? No mega, mega takie miejsca to mają swoje, swój urok, swój klimat. Łukaszek poszedł do, do środka zobaczyć, bo ja piję herbatę, a Łukaszek kawę, ale ja zaraz wam wejdę i chyba przez ogród zimowy wam wejdę, bo mamy, albo nie, wejdę wam głównymi wejście, wejściem, yy, wejdę. Hotel nad Pisą, słuchajcie. Dania zrybne, dania mięsne. Może tu obiad zjemy. Zobaczcie, jakie fajne deski. W kształciach. Może jakiś obiad zjemy? Zaraz zobaczymy, czy jesteśmy głodni. Łukaszka zapytamy.
I zaraz, i tam na, na
Pięknie jest na zewnątrz.
No pięknie.
Dzień dobry. No, patrzcie, jak tu jest, bo tu jest hotel na górze, więc tu jest sala na śniadania, obiady. Tu jest, słuchajcie, ogród zimowy. Cudownie. Ale pięknie, nie? Tu jest ogród zimowy. No i wychodzimy nad rzekę. Tu siedzimy, Łukaszek? Kaczuszki przypłynęły. Uwielbiam takie klimaty. Zobaczcie, ile ryb w ogóle w rzece jest. A takich małych. Dzień dobry. Tu się schodzi.
No tu co usiądziemy chyba.
No, tu sobie usiądziemy, bo jest ten, yy, w cieniu stolik. Siadamy. Kawka, herbatka. Mnie wziąłeś herbatkę?
Tak, czarną.
No czarną, no. I w drogę. <laughs> Włoska ta kawa, że to tak amore mio? <laughs> No jak kawka, dobra?
Dobra.
Dobra. Ja mam herbatkę, słuchajcie, bo ja kawki nie piję. Smaczna. Twoje zdrowie, kotek.
No zdróweczko.
Wakacyjne.
Elegancko, wakacyjne zdrówko.
My po kawce. Czas podróż. Lecimy w drogę dalej. Lecimy?
No.
Dobra. Dobra, to lecimy, słuchajcie. Jak...
Cel, jezioro, proszę ciebie, bo jesteśmy jeziora ogarniamy. Już tu ci mówię. Jezioro Niegocin.
No to jedziemy. Taki mamy cel. Kawka pyszna. Słuchajcie, bardzo polecamy wam e, port. To się nazywa Euforia Port, ale tam jest kemping. E, czyściutko, pachnąco. Z łazienek to pachnie, już na dworzu pachnie z łazienek, tak jest pięknie. I czyściutko i pachnąco. I kawka w hotelu Pis. Pisz.
No. I hotel. Ojejku. I kawkę zapraszamy na kawkę do hotelu nad Pisą, czyli nad rzeką Pisą. Widzieliście, jak jest.
Klimacik jest. To i jest ten wiatrakowiec.
Klimacik jest świetny. A, tu jest właśnie, o, słuchajcie, zaraz koło tej restauracji z tą kawą macie taki prom, wiatr taki jak się daw, dawniej jeździło, z takim kołem z tyłu. I tu jest, zobaczcie, tu są te rejsy turystyczne i stąd możecie odpłynąć. I to płynęło koło nas, nie?
Tak.
Tak. I tu możecie sobie też na taki rejs skoczyć. Kładka nad rzeką. Nie, no jest bajka, powiem wam.
Czyli to wypływa z je... po jeziorach też to pływa, tak?
Tak, pływa po jeziorach, a stąd wypływa.
Po jeziorze Pisz.
Po jeziorze y, rzeka Pisz, a jezioro yy,
No Pisz, Pisz. Roś, przepraszam.
Roś.
Roś.
Właśnie o to chodzi, Roś.
Jezioro Roś. Rzeka Pisz, jezioro Roś.
Jedziemy. Nastawiasz nawigację?
Tak.
To lecimy.
Okej.
Biorę naszą ściągę czatu G P T. Mamy środę, tak naprawdę to już połowa środy. I to, że byliśmy, słuchajcie, z jacakami jeden dzień, dzisiaj cały dzień na łódce, no połowę dnia na łódce, to nie mieliśmy zaplanowane, więc to nam wpadło dodatkowo do naszego planu, nie?
No.
I dzisiaj, słuchajcie, środa. Wczoraj mieliśmy przejechać nad jezioro Mamry? Zwie, zwie, Zwierzynecki Róg. No ale wczoraj nam to wypadło, to gdzie dzisiaj jedziemy?
Mm.
Bo i środę chyba mamy też inną.
Jaki z... A co masz w środę?
Trasa do Bogaczewa. To w tą stronę jedziemy?
Tak.
Czyli lecimy teraz w stronę Bogaczewa, tak?
Tak. No bo to Bogaczewo to jest właśnie ta knajpa, co na Mario powiedział.
No. A, bo Mario nam polecił knajpę na rybkę.
Ale no nie wiem, jedziemy na tę knajpę.
Nie, nie, dzisiaj to nie.
Jedziemy ogarniać obiad sobie, tak?
Dzisiaj to jesteśmy... Tak, lecimy po drodze, zatrzymamy się, zrobimy zakupy.
Czyli będziemy, będziemy po drugiej stronie Bogaczewa. Czyli nie jedziemy do tego Bogaczewa w takim razie.
Tak, le... nie, le... lecimy, słuchajcie, zrobić, ogarnąć zakupy, yy, bo nie mamy, mamy pusto yy, w lodówce. O, patrz, my tutaj byliśmy, bo jechaliśmy tą trasą, to jest ten yy, M P R.
No tak. I to jest ten, i to jest ten, e, i to jest ten kanał właśnie. To jest, to, to jest ten kanał.
No.
E, rozłącz to.
Minęliśmy ten zjazd, co... Nie, dopiero będziemy mijać ten zjazd, co staliśmy teraz nad, nad Śniardwym, nie?
Tak.
No. Bo tu jest ta, tą trasą jechaliśmy rowerami do, do Mikołajek.
Do Mikołaja.
Także ja, ja się trochę pogubiłam. Muszę wejść znowu w rytm planu. I, ale to dopiero jak staniemy, najpierw to zrobimy zakupy, bo jesteśmy pustą lodówkę mamy. Także lecimy zakupy. Dzisiaj nic, dzisiaj na rybkę nie lecimy, jutro zjemy rybkę, bo dzisiaj jesteśmy zmęczeni, nie? Jednak woda wyciąga.
Wyciągnęła ze mnie wszystko.
Tak, bo byliśmy pół dnia, słuchajcie, z Asią i Mariem na łódce, więc naprawdę nas wyciągnęła. Nic nie robiliśmy, ale jesteśmy zmęczeni.
No.
No. To lecimy.
My już po zakupach w Biedronie. Oczywiście lody. Kupiliśmy sobie, słuchajcie, bo zostały nam cacyki sos, cacyków został nam, to kupiliśmy sobie takosy. Na dzisiejszy obiad kupiliśmy sobie. I mamy do wyboru albo spaghetti, albo kurczaka z ziemniakami, bo nie chce nam się dzisiaj iść, a jak dzisiaj nie zjemy yy, któregoś z tych dań, to jeszcze jutro możemy zjeść, także na kolację też mamy i na śniadanie też mamy. No. I możemy dalej jechać. Dobra, kochani, mamy teraz taką miejscóweczkę nad samym brzegiem. Jest szesnasta dziesięć i tu zostajemy, nie? Tylko może nie bardzo blisko brzegu. O. Podoba nam się tu? Podoba nam się tu, nie? No, tutaj to sobie wędkę może zarzucić.
No.
No, tam mamy łódkę jedną. A co to za jezioro?
Niegocin.
Niegocin? Nad jeziorem Niegocin teraz jesteśmy. No i co, rozstawiamy się, obiadek. To co dzisiaj na obiadek? Spaghetti czy ziemniaki? Spaghetti, bo się szybko robi, nie?
Spagetterka.
Dobra, czyli zosta- zostajemy tutaj, ja się biorę za obiadek. Zamykamy rolety. Tu jesteśmy sami. Nikogo nie ma. O, i jest ciemno. Poczekajcie. O. Już jest widno. Jak? Ciepło? Jesteśmy, słuchajcie, naładowani prądem, naładowani wodą. Także zostajemy tu dzisiaj na pewno. Na cały dzień. A jutro zobaczymy, yy, co nam dzień przyniesie i zobaczymy, co dalej będzie. Biorę się za obiad. Czyli spaghetti. Spaghetti. Mięsko już rzuciłam. Teraz wezmę troszeczkę czosnku, słuchajcie. Gdzie mam czosnek? Tu mam czosnek. Tu mam czosnek. No i przyprawę. Woda się wywala. Woda się wywala. Obieranie przypraw. Nie mam was gdzie postawić, a gdzieś zgubiłam. E, gdzieś zgubiłam, słuchajcie, ten. No, ten stojak do kamery. Dobra, dałam paprykę wędzoną, paprykę słodką, ostrą, czosnek dałam. Teraz sól. Niech to się przysmaża. I kupiłam, słuchajcie, w Biedronie taki sos. Taki sos. Gdzie ten sos?
O, tutaj Łukaszek schował. Taki sos. Tego jeszcze z czymś takim nie jedliśmy. Więc to dodam. Ten sos. A teraz stawiam wodę na makaron. Dobra, woda się gotuje. Mięsko się robi. Zaraz dodam sos. A tutaj pokażę wam, gdzie jesteśmy. Bo ja sama jeszcze nie wyszłam, tylko wstawiłam jedzenie, bo jesteśmy bardzo głodni. Więc chcę wyjść. Podobno tam stoi gdzieś kamperek. Tylko zamknę, bo jesteśmy bardziej w lesie. Żeby nam tutaj żadne muchy stwory nie wlatywały. O, widzicie, jakie mamy prywatną plażę? Tam jest kamperek. Tam dalej, ale tam nie tylko kamperek stoi. Ja bez okularów nie widzę, ale tam jest, tam jest kamper i coś jeszcze jest. No, także my mamy tak. A stoimy tak. <laughs> No. Podoba się. A Łukaszek wędkę rzucał. Smacznego. Trochę się, słuchajcie, chłodno zrobiło. Dzisiaj w ogóle wiało. I teraz wiecie co? Już jest osiemnasta, więc nawet nie ma co się dziwić, że się chłodniej robi. Ale dzisiaj taki wieczny w ogóle dzień na Mazurach był. Ale jutro podają pogodę, że ma być ciepło, nawet gorąco. Zobaczymy. A ja biorę się, słuchajcie, za zmywanie po obiedzie, bo już pojedliśmy, odpoczęliśmy, a teraz biorę się za zmywanie. Muszę wyjąć, słuchajcie, suszarkę. Nastawiłam sobie już wodę wcześniej, żeby mi się zagrzała. Włączyłam sobie już wodę. Suszarkę mamy składaną. Polecam, super, bo wszędzie wejdzie, bo się ją składa na płasko. O. I wygląda tak. <laughs> Z Iski. Izabela to jest akurat. Ale widziałam dużo różnych innych, podobne, podobnych, nie tylko iskowatych. Dobra, biorę się, słuchajcie, za zmywanie.
Łukaszek oczywiście nic nie złowił, to wiadomo. Ale zobaczcie, jak jest zimno, że nie dość, że założył bluzę z kapturem, to jeszcze kurtkę. Ja już nie wychodzę, zostaję. Zjadłam trochę takosów z cacykami, które wcześniej zrobiłam. I wiecie co? I już po prostu chyba się idę wykąpać, rozbieram i kładę się do łóżka, bo jestem taka dzisiaj wykończona dzisiejszym dniem, że naprawdę tyle emocji było, że mnie po prostu wykończyły. Także słuchajcie, dobranoc i do jutra. O, oczy mi pękły. <laughs> Dzień dobry z rana, kochani. Wstaliśmy dopiero, ale nie uwierzycie, która jest godzina. W ogóle deszcz nas obudził i sikuć nam się zachciało. Przez ten deszcz chyba. Czwarta dwadzieścia. Czwarta dwadzieścia, ale wczoraj położyliśmy się spać. Kotek, jeszcze to trzeba pościelać. Eee, ja wstawię wodę, czekaj. Eee, położyliśmy się spać o dwudziestej, bo byliśmy wykończeni i stąd chyba taka pora wstania. Deszcz zaczął lać. Zobaczcie, jak jest jeszcze ciemno. No, ale wiecie co, na, na Mazurach pogoda się psuje. Mówili wczoraj w radio. Jeszcze po południu to jakieś burze mają tutaj być. Więc mamy plan taki, że uciekamy stąd. Uciekamy stąd, lecimy w stronę morza. Zobaczcie, jak jest ciemno. Ale najpierw woda z cytryną. Piąta rano. Jeszcze nie wyjechaliśmy, słuchajcie. Przestało padać, ale i tak uciekamy. Bo jesteśmy tylko do końca tygodnia, a jeszcze chcemy podjechać nad morze. Także wiejemy w piżamach. <laughs> Wiejemy w piżamach, po drodze i tak będziemy stawać śniadanie jeść, bo teraz wypiliśmy wodę z cytryną, więc nie ma co na siłę nic jeść. Ja bym jeszcze chciała fotkę zrobić, ale znowu zaczęło padać. <laughs> Także chyba, chyba nici z tej fotki. Wiecie, trzeba korzystać, jak jest pogoda. Trzeba korzystać i robić fotki, bo jak później pada, to kiepskie fotki są. Sprawdzę. Ale słuchajcie, miejsce piękne. Jeszcze jesteśmy sami i jest naprawdę elegancko. Cisza, spokój. My dzisiaj wstaliśmy bardzo rano, ale wczoraj bardzo wcześnie poszliśmy spać. Przez to nasze zmęczenie. No i co, Łukaniu? Zbieramy się?
O! Łukaszek też jeszcze w piżamie. Także... I co kierunek morze?
Hmm.
Może, może?
Może tak, może.
Lecimy, słuchajcie, do Sopotu na naszą ulubioną zupkę przystań. Yy, I spędzimy tam jeden dzień. Miejmy nadzieję, że pogoda, mówili w radio wczoraj, że pogoda nad morzem rewelacyjna. Yy, więc jedziemy zobaczyć. Yy, na Mazurach już jesteśmy tydzień, nie? W piątek wyruszyliśmy, dzisiaj jest czwartek, więc w sumie nam wystarczy. Pogodę mieliśmy cały czas. Yy, tylko jeden, pierwszy dzień jak wyjechaliśmy, no to nad Pilicą jak się zatrzymaliśmy, to tam padało. Ale padało w nocy, więc w ciągu dnia było super. I tak naprawdę codziennie mieliśmy super pogodę, więc e, coś codziennie robiliśmy. Teraz dopiero zaczęło tak, wiecie, e, ma być trochę kiepsko. Także słuchajcie, kończymy tego vloga. Lecimy dalej. E, odzywamy się, jak już będziemy na miejscu. E, pokażemy wam miejscówkę, bo oczywiście Łukaszek szuka na park Fortnite, tak? E, jakieś miejscówki, ale co, w Gdyni?
Hmm?
W Gdyni? Chyba w Gdyni, tak? No zobaczymy, jak dojedziemy, to wam damy znać. No i będziemy jeździć rowerami. Mamy nadzieję, że pogoda nam pozwoli. Tam patrzy Łukaszek wczoraj na pogodzie, to o godzinie dziesiątej już ma być naprawdę bardzo ciepło.
Hmm.
A tu ma być, wiecie, chłodniej, no i ma padać. Także my stąd uciekamy. Mazury cudowne, nasze polskie Mazury naprawdę cudowne. Polecamy te miejsca. E, raz byliśmy tylko na kempingu, e, to w porcie w Euforii. E, zrobiliśmy sobie serwisy, naładowaliśmy baterię, e, no i zjedliśmy, spotkaliśmy się z jacakami. Też w poprzednich vlogach możecie sobie zobaczyć e, jacaki życie na maksa, więc e, naprawdę bardzo udany wyjazd, nie?
Mhm. Bardzo, bardzo.
Wypocząłeś? Tak, ja też wypoczęła, ja też wypoczęłam.
A dzisiaj, jak o ósmej jeszcze poszedłem spać wczoraj, to
No, naprawdę zmogło nas. Ale byliśmy wykończeni, słuchajcie, e, nic nie robiliśmy, ale tymi atrakcjami, wiecie, tymi atrakcjami byliśmy. Dobra, nie przedłużam. Buziaki, e, do zobaczenia, do następnego vloga. Łukaszek, żegnasz się?
na razie do, do zobaczyska.